Witajcie kochani, <clears throat> kanał Prawda o Prawdzie. Teraz chciałbym chwilę porozmawiać o mm, Jehowie. Świadkowie Jehowy mm, kiedyś nazywali się badaczami Pisma Świętego. Doszło u nich do podziału w latach dwudziestych. Mm, doszło u nich do podziału. No to było chyba trzydziesty, bardziej trzydziesty rok, nie pamiętam dokładnie który. Bardzo ciekawe jest to, ja już przedstawiałem to w um, starych publikacjach, że wcześniej oni pisali, um, jaki zamysł miał szatan, diabeł. Szatan, diabeł miał taki zamysł, aby stworzyć religię albo organizację, która nazywałaby się od imienia Bożego. I później, o dziwo, po chyba niecałych dziesięciu latach, badacze Pisma Świętego zmienili nazwę na Świadkowie Jehowy. I tu już powinno nasunąć się pierwsze pytanie. Skąd ta zmiana? Komu na tym zależało? Czy imię Jehowa to jest imię Boga? Tak jak wam mówiłem, Świadkowie Jehowy. Pamiętam, że zawsze jak byłem młodym czy dzieciakiem, to nas uczono, że, że możemy wszystkich zaginać tym, że my wiemy, jak Bóg ma na imię, a inni nie wiedzą. Inni mówią, że Bóg to ojciec, a przecież ojciec to nie imię, a Bóg ma na imię Jehowa. I nigdy nie zagłębiałem się w to. Nigdy w życiu nie zagłębiałem się w to i nie analizowałem tego dokładnie i nie sprawdzałem, skąd się wywodzi słowo Jehowa. Czy jest to w ogóle imię? Jeżeli tak, to kto się nim posługiwał? <clears throat> To nie będzie jakieś dokładne opracowanie, to będzie zwrócone tylko uwagę na kilka faktów. Do szerszej analizy zachęcam, jest dużo braci, którzy na czynniki pierwsze rozłożyli imię Jehowa. Natomiast ja będę chciał w troszeczkę w innym kontekście to ująć. Zobaczmy, <clears throat> bardzo ciekawa publikacja. Jeżeli studiujesz ze Świadkami Jehowy, to wejdź sobie, wyszukaj prowadzenie rozmów. Jest to ta książka, która już została zaprzestana drukowania. To jest taki podręcznik pytania i odpowiedzi dla Świadków Jehowy, gdzie miałem wszystkie odpowiedzi na, na wszystkie doktryny i swoje pytania. Oczywiście to jest najbardziej bzdurna książka na świecie, jaką świadkowie wydali. Dlatego wycofali ją w tym roku już z druku publikacji i będą uciekać od niej, bo, bo ta książka działa przeciwko Świadkom Jehowy. Połowa rzeczy zawarta w niej już jest nieważna teraz. Połowa nauki jest bzdurna i została wycofana, <clears throat> ale skupmy się na, na tym jednym, czyli tym, co tak bardzo często powtarzają świadkowie. Jehowa, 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 Jehowa. Jehowa to, Jehowa tamto, Jehowa tamto, siamto, owamto. Przykład ludzki.
Jak byście się zwracali do prezydenta albo do króla? Czy zwracając się do króla po imieniu, okazywalibyście mu szacunek? Czy nie stracilibyście szybko głowy, gdybyście do króla Mieszka Pierwszego cały czas walili Mieszko to, Mieszko tamto, panie Mieszku, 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 Mieszeczku, Miesiuniu i powtarzali to sto razy dziennie? Po prostu król Mieszko wziąłby miecz i odrąbał wam głowę za brak szacunku. Natomiast wy, świadkowie Jehowy, nie macie żadnego szacunku do Boga i cały czas zwracacie się mu po imieniu. To przynosi gigantyczną ujmę temu świętemu imieniu, które składa się z czterech liter J H W H. I tu jak piszecie, Jehowa, definicja, imię własne jedynego prawdziwego Boga, on sam sobie je nadał. Brzmi to J H W H. I popatrzmy, to w jakich Bibliach występuje, to nie jest istotne. To też nieistotne. Czy natchnieni pisarze chrześcijański pism grecki używali imienia Jehowy, to też nie jest istotne. Oczywiście, że nie używali, ale okej. Okay. Która forma imienia Bożego jest poprawna? Jehowa czy Jahwe? I popatrzcie, co tu jest napisane. Nikt z ludzi nie może dziś z całą pewnością powiedzieć, jakie pierwotnie wymawiano w języku hebrajskim. Skoro nie może, to dlaczego go tak nagminnie używacie? To dlaczego próbujecie wmówić całemu światu, że Jehowa to jest imię Boże? Skoro nikt nie wie, jak się to wymawia, to dlaczego wy próbujecie wmówić nam, że wy wiecie lepiej? Skoro wszechmocny Bóg nasz, Ojciec w niebiosach, jest wszechmocny i nie chciał, abyśmy wiedzieli, jak to się wymawia dokładnie, to mamy tego może w taki sposób nie wymawiać. Lepiej wymawiać niedokładnie i narazić się na jego gniew, czy lepiej może zwracać się tak, jak kazał nam jego syn do niego, czyli ojciec. Co jest dla was ważniejsze? Słowo Syna Bożego, czy słowo o studwudziestoletniej sekty z Nowego Jorku? Zadaj sobie to pytanie, to jest bardzo istotne. Natomiast kto wymyślił imię Jehowa? Imię Jehowa, możecie znaleźć, zostało wymyślone przez... Hmm, zaraz wam tutaj znajdę dokładnie.
Ehm, już chwileczkę, bo to było po angielsku. Ehm, przez rzymskokatolickiego mnicha imieniem Raymundus Martini z Dominikany. Pierwszy raz użył to w swojej książce Piuggio Fidi z tysiąc dwieście siedemdziesiątego roku. Możecie sobie to wpisać w Google i znaleźć. Ta informacja znajduje się też Zrozumieć Biblię w książce, macie tutaj podane. I była też zamieszczona w publikacjach Świadków Jehowy. Oni sami o tym mówili. Więc skoro to katolicki mnich wymyślił, to ty jako świadek Jehowy, który traktujesz inne religie chrześcijańskie za Babilon Wielki, za religię szatańską, dlaczego stosujesz dla najświętszej osoby we wszechświecie to fałszywe imię? Ja nie mogę tego pojąć. Oburza się to we mnie wszystko, że mieszacie z błotem Boga po prostu poprzez używanie fałszywego imienia. Chociaż to nie jest istotne, czy Jehowa, czy Jahwe. Jest to bardzo istotne, ponieważ mówię, jakbyś się do króla zwracał nie tak jak należy, to straciłbyś życie. Teraz wyobraź sobie, zwracasz się do króla królów, do pana panów. Sto razy dziennie, w każdym filmiku na J W kropka org. Jehowa to, Jehowa tamto, Jehowa siamto. Cały czas wali. Jakby twój ojciec się czuł, gdybyś ty cały czas do niego po imieniu walił. Czy waliła, czy mówiła, mówił. Jest to najgorszą formą okazywania braku szacunku. I to mnie właśnie bulwersuje w tym wszystkim, <clears throat> że nazwaliście się od fałszego, fałszywego imienia Jehowa. Na szczęście nie używacie nigdzie w publikacjach prawdziwego imienia J H W H, <clears throat> ponieważ no, szatan boi się tego i szatan nie używa tego. Natomiast imię Jehowa <clears throat> jest, jest to imię pochodzące od bardziej tak wykorzystywane przez masonów w swoich praktykach. O tym też możecie poczytać. Ja nie będę tu robił teorii, że Świadkowie Jehowy to masoneria, bo to nie o to chodzi. Ja, ja nawet tego nie analizuję, nie zagłębiam się. Ale jest to pewna, jest też, występuje tam w dogmatach masonów pewien demon, który, który ma bardzo podobne imię do Jehowa. E, więc to może o czymś świadczyć. Już z racji tego nie używałbym w ogóle, jeżeli to bym jaki, w jakikolwiek sposób miał uwłaczać Bogu.
Ale powstaje pytanie, skoro tak, skoro do tysiąc dziewięćset trzydziestego roku ta korporacja, sektokorporacja była badaczami Pisma Świętego, dlaczego zmieniła imię na Świadkowie Jehowy? Dlaczego pozbyła się ze swojej nazwy zbór chrześcijański na rzecz Świadkowie Jehowy tylko i wyłącznie? Dlaczego wszędzie bombardują ludzi tymi znakami J W kropka org? A dlaczego nie chcą przyjść do Pana Chrystusa? Zadajcie sobie to pytanie. Następna kwestia. Wróćmy do Pisma Świętego. Skoro Bóg jest wszechmocny i ten wszechmocny Bóg doszedł do wniosku, że nie udostępni nam swojego imienia, skoro nawet jego Syn, będąc tu na ziemi, nie zwracał się nigdy do swojego Ojca Jehowa, skoro żaden apostoł, żadni pierwsi chrześcijanie w żadnym wersecie biblijnym, które jest Słowem Bożym, nie zwracają się do Boga Jehowo, to dlaczego i jakim prawem wy, ludzie, teraz w dwudziestym pierwszym wieku to robicie? Jakim prawem? Nie wiem. Ale zobaczmy my, jako naśladowcy Chrystusa, co powinniśmy czynić? Jakie zostało nam dane imię? Tym, którzy narodzili się na nowo, tym, którzy pragną podążać za Panem Jezusem Chrystusem. Zobaczmy. List do Filipian, drugi rozdział, od piątego wersetu. Bądźcie względem siebie tacy jak Chrystus Jezus. On, choć istniał w postaci tej, co Bóg, nie dbał wyłącznie o to, by być mu równym. Przeciwnie. To jest fajnie powiedziane, że Chrystus zrezygnował z bycia w postaci Bożej, czyli z bycia Bogiem, wyrzekł się samego siebie, przyjął rolę sługi i był jak inni ludzie, jak my. A gdy już stał się człowiekiem, stał się jednym z nas. Popatrzcie, Bóg stał się jednym z nas. Uniżył się tak dalece, że był posłuszny nawet w obliczu śmierci i to śmierci na krzyżu. Dlatego Bóg szczególnie go wywyższył i obdarzył imieniem znaczącym więcej niż wszelkie inne. Popatrzcie, to Bóg, czyli Ojciec, szczególnie go wywyższył i obdarzył imieniem znaczącym więcej niż wszelkie inne imię.
Czyli znaczącym o wiele więcej niż imię Jehowa. Skoro znaczącym więcej niż wszelkie inne imię. Niż wszelkie inne, to znaczy, że każde inne, a nie oprócz Jehowa. Aby na dźwięk imienia Jezus zgięło się każde kolano w niebie, na ziemi, pod ziemią i aby każdy język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem na chwałę Boga Ojca. Popatrzcie. Aby na dźwięk imienia Jezus zgięło się każde kolano. Czy na dźwięk imienia Jezus zgina się kolano świadka Jehowy? Nie. Imię Jezus jest um, tylko i wyłącznie przypominane wtedy, kiedy trzeba dać datki do skrzynki. Podawany jest sto razy przykład o tym, jak wdowa wrzuca grosz i Jezus siedzi przy świątyni i o tym mówi. To jest w sumie jedyna rola. Zniżenie go do Archanioła. Nie nazywają się świadkami Jezusa Chrystusa, czy zborem Chrystusa, czy naśladowcami Chrystusa. Nie, oni są świadkami Jehowy. A popatrzcie, co sam nasz Bóg J H W H, czyli Ojciec, powiedział. Dlatego Bóg szczególnie go wywyższył i obdarzył imieniem znaczącym więcej niż wszelkie inne, aby na dźwięk imienia Jezus zgięło się każde kolano w niebie, na ziemi, pod ziemią. Jest dziesiątki fragmentów w Nowym Testamencie, gdzie jest powiedziane, aby, aby wzywać tego imienia, że w tym imieniu mamy zbawienie, że, że zobaczcie, Jana, drugi rozdział, dwudziesty trzeci werset. A gdy przebywał w Jerozolimie w czasie Paschy, wielu uwierzyło w Jego imię, widząc znaki, które czynił. I tak można by wymieniać, ponieważ odmówił wiary w imię jedynego Syna Bożego. I wszędzie, gdzie tu znajduje się relacja w Ewangeliach czy listach, jest nacisk na to imię. Ponieważ to imię tak naprawdę dał nam nasz Bóg, Ojciec w niebiosach. I dlaczego tak notorycznie Świadkowie Jehowy unikają tego imienia, a nie używają, boją się, a wmawiają wam, że wymysł mnicha rzymskokatolickiego z tysiąc dwieście siedemdziesiątego roku jest ważniejszy i jest to imię własne jedynego prawdziwego Boga?
Myślę, że to jest wspaniały zamysł szatana. On miał być tym aniołem światłości i pokazywać, że w jaki sposób nawet taką kwestię jak kwestię imienia Bożego można odwrócić i wykorzystać do zręcznego manipulowania prawdą. A prawda jest jedna, prawda jest w naszym Zbawicielu. Dlatego nie toleruję Świadków Jehowy za nadużywanie tego imienia. I wy, jeżeli jesteście słuchaczami, którzy mają Pismo Święte, otwórzcie Nowy Testament w swojej Biblii, w jakimś innym przekładzie, oprócz przekładu Nowego Świata, który wsadziło imię Jehowa wszędzie. I pokażcie, żeby wam pokazali, gdzie nasz Pan, czyli Syn Boży, kazał się zwracać, albo sam zwracał się do Boga po imieniu. To samo niech uczynią z apostołami i z pierwszymi uczniami. Niech pokażą wam chociaż jeden werset. A jeżeli nie pokażą, to wy im pokażcie drzwi i podziękujcie, ponieważ ci ludzie nie są kierowani Duchem Bożym. Ci ludzie są kierowani duchem tego świata, duchem szatańskim. A czy chcecie wpuszczać do swojego domu szatana? Ja bym nie chciał wpuszczać. Wpuśćcie do swojego serca i do swojego domu Jezusa Chrystusa, którego wywyższył sam Bóg, aby na dźwięk Jego imienia ugięło się każde kolano i aby każdy wyznał, że On jest Panem, a nie jakaś sektokorporacja. Pozdrawiam Was serdecznie. Niech łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa będzie prowadzić Was w życiu duchowym.